If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there.
San Francisco.
If you're going, if you're going.
P H Electro.
Oto seria, o którą nikt nie prosił, ale każdy potrzebował. Sukces poradników do operatorów dał życie poradnikom do map. Na początek Bank Rezerw Federalnych w Kalifornii. Zaczniemy od lokacji spawnu atakujących. Pierwsza to parking, na który warto postawić, jeśli bomba jest w piwnicy. Kolejny spawn to Jubiler, który najlepiej sprawdza się w przypadku bomb na piętrze. Alejka to spawn idealny na cele na parterze. Teraz przyjrzyjmy się, gdzie kotabańscy obrońcy mogą się kitrać z bombami. Pierwszy site to piętro, z którego rozpościera się idealny widok na spawn od Jubilera. Jeśli będziesz miał oczy w dupie, a nie tam gdzie trzeba, to masz gwarantowaną koleczkę w łeb. Jeśli spawnujesz się od Jubilera, zawsze pamiętaj, żeby sprawdzić okna pokazane na filmie. Kolejnym ciekawym miejscem, żeby zaskoczyć zjebów, jest główne wejście od A T M oraz lobby, z którego można dojrzeć okna, o których wcześniej wspominałem. Uważaj jednak, żeby zamiast kotem nie stać się myszą, bo jebana parodia oraz kozynka pożeracza krow tylko czekają na free killa, wisząc sobie na lince po drugiej stronie. Jeśli postawisz na taką zasadzkę, pamiętaj, żeby dobrze się schować i zawsze pilnować cholernych pleców, jak mawiał Rezi, kiedy jeszcze grał w gry. A jeśli już jesteśmy w temacie pleców, to od pleców na ten site też można się wpierdolić. Służy do tego square, janitor oraz balkon od tak zwanych stocksów, na których warto nasrać jakąś frostką albo kapkanem, co by spowolnić tych zjebów. Walkiria też się przyda, żeby wiedzieć, czy nie próbują i zrobić do it jak Palpatine hrabie Modoko rękami Skywalkera. Najrzadziej ataki przeprowadzane są przez tak zwane banana stairs. Dlaczego? Trzeba być niedorozwiniętą małpą z miedzianym proporczykiem i wpisaną w niego fałką, żeby nie pokryć tego wejścia nawet w pojedynkę. No chyba, że zrobię sokable tarbi dawaj Sasha, wtedy nawet Champ sobie nie poradzi. Stoksy to też dobre miejsce dla Bliatmana aka niebezpiecznika, bo może z nich swobodnie zbombardować jeden z sajtów na parterze, do którego omówienia teraz płynnie przechodzimy. Na twojej wspaniałej, unikatowej randze najczęściej zobaczysz strategię z niebezpiecznikiem na stoksach. Jak widzisz, trzeba być jakimś spoceńcem, żeby nie wykorzystać tej mięciutkiej podłogi do masakracji obrońców. Atakujący lubią do niego wbijać też przez okno, zarówno na górze przy stoksach, jak i przez to dolne, więc szykuj tam frostkę. Drogi site na parterze to
To jest jakieś kurwa nieporozumienie.
i nikt tego nie gra, ale jak już się trafi, to najczęściej spotyka się ataki od Square Stairs. Od recepcji niby też można, ale argument ten sam co z Banana Stairs. I teraz gwoźdź programu, kryształ w koronie wirusa, gówno w dupie i jednocześnie miejsce waszej egzystencji miedziaki. Piwnica, tutaj must have to Mira. Nie, spierdalaj z argumentacją, jesteś mainem Miry, więc ją polecasz. Polecam ją, bo jest kurwa zajebista jak termite, zrobi rotację i umożliwi obserwację obu miejsc raszowania Los Ziebos Atakelos, czyli serwerowni oraz garażu. Na tych dwóch miejscach skup swoją uwagę i spierdalaj. To tyle w tym poradniku. Przygotowałem ich w sumie piętnaście, jebać kryjówkę lol. Plus na koniec zmontuję jakiś making of ze zjebanymi artefaktami na mapach, więc wyrobimy się w jakieś dwa miesiące. Tak jak poradniki operatorów będą pojawiać się dwa razy w tygodniu, raczej o osiemnaście. Zostaw więc lajka i suba i powodzenia na randomach miedziaki.